Janku, gotowy? Jest. Gotowy. Tu jest twoje miejsce, zapraszam cię. Mniej więcej przy tym, o, tutaj. Janek gotowy. Państwo gotowi? No my nie możemy być niegotowi. No to wygląda... Aha, mówiłem, że to ostatni numer w programie? Może być, bo jak Janek dobrze machnie. Zobaczymy. Skoro wszyscy jesteśmy gotowi, to zapraszam na specjalny skecz z udziałem Tomka w roli Janka, inżyniera Janka oraz kabaretu Ani Mru-Mru. 10.
Janek, oto nadszedł twój czas i zobacz, Janek, nauka nie poszła w las, więc śmiało, Janek, teraz śpiewaj i tańcz.
Ja nie wiem, czy ja się nadaję.
Janek, każdy z nas pomoże ci, no zobacz, Janek, otwierasz do sławy drzwi, nie wstydź się, Janek, ognia dolewaj do krwi.
Ja chyba pudru mam za mało.
Dlatego teraz, Janek, tańcz i się śmiej, to taniec twój z gwiazdami, tańcz i się śmiej. Bo kiedy tylko masz chęć, biodrami seksownie kręć, niech mężczyźni leją na sali. Tańcz i się śmiej, to taniec twój z gwiazdami, tańcz i się śmiej. Bo przecież gdy kobiet brak, nas nie boli ten fakt, poradzimy sobie sami. Janek, piosenka już kończy się, no zobacz, Janek, testosteron aż wrze, dlatego, Janek, nie możesz powiedzieć nie.
Dam czadu w ostatnim refrenie.
Dlatego teraz, Janek, tańcz i się śmiej, to taniec twój z gwiazdami, tańcz i się śmiej. Bo kiedy tylko masz chęć, biodrami seksownie kręć, niech mężczyźni leją na sali.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy, że chcieliście ten wieczór spędzić z kabaretem Ani Mru-Mru, który wystąpił w składzie Waldemar Wilkołek, Michał Wójcik, Marcin Wójcik oraz Tomek, czyli Janek. Jeżeli tylko Tomek będzie miał wolny termin, dojedziemy na każdy wieczór kawalerski w Polsce. Drogie panie, jest też zła informacja. Na wieczory panieńskie niestety nie jeździmy.
Tańcz i się To taniec twój z gwiazdami, tańcz i się śmiej. Bo przecież gdy kobiet brak, nas nie boli ten fakt, poradzimy sobie sami.
Bardzo, bardzo serdecznie Państwu dziękujemy.
O, kłaniamy się. 3, 4. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Teraz może się śmiało rozbierać. <laughs> Wiem, że bez
Nie.
muzyki jest słabo.
Zdejmij kapotę, chodź, mamy dla ciebie nagrodę w kulisie.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy za kulisy, tam czeka na ciebie nagroda.
Panie Marku, już idziemy.
Brawo, brawo, brawo. Tomek był super w ogóle.